Zdobyć lepszego... <laughs> Kurwa. Hej, witajcie w kolejnym odcinku z betowania razem z moją siostrą. W sumie można powiedzieć, że w challenge'u, który dzisiaj dla was wykonamy, ponieważ osoba, która wygra więcej na betowaniu, będzie mogła sprzedać drugiej osobie piankę, rękę takiej pianki do golenia w twarz. I jeżeli wam się będzie to podobało, to oczywiście zostawcie subskrypcję, która wam się wyświetla teraz tutaj na ekranie i oczywiście łapkę w górę. A dlaczego łapkę w górę? Już Ilona wam wytłumaczy dlaczego.
Otóż każde tysiąc lajków to dziesięć euro, czyli pięćdziesiąt tysięcy lajków to pięćdziesiąt euro, a sto tysięcy lajków to sto euro.
Nie, to jest już tysiąc euro. sto tysięcy lajków to jest tysiąc euro dla was, słuchajcie.
O kur... A!
Ilona się zagmatwała. Słuchajcie, tak jak Ilona powiedziała, tysiąc lajków to dziesięć euro w puli dla was. Pod poprzednim odcinkiem zrobiliście dziesięć tysięcy łapek w górę, co oznacza, że poleciało dla was na wasze konto sto euro.
dziesięć tysięcy!
Więc zostawcie na dole waszego trade U R L-a, tak jak po, pod poprzednim odcinkiem i liczcie na to, że być może nagroda trafi do was.
Dokładnie.
Ja będę miał swoje trzy bety, Ilona będzie miała swoje trzy bety. Kto wyjdzie bardziej na plus, będzie sprzedawał lepę w pysk drugiej osobie. Zobaczymy, jak pójdzie.
Ja nie wygram dziesięć euro, tylko plaskacza w twarz, jeśli...
Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Standardowo oczywiście zachęcam was do obstawiania na C S G O Best. Jeżeli będziecie chcieli, to pod moim kodem dostajecie pięćset kredytów gratis. Kod znajdziecie w opisie i też pewnie wyświetla wam się teraz na ekranie. Ale dobra, koniec tej gadani, gadaniny, lecimy z tym, bo trzeba Ilonę bić po twarzy śm-, tą pieta-, nie wiem, śmietaną czy tam czymkolwiek. Okej, moi drodzy, na sam start, żeby było ciekawie, ja wlecę z pulą dwudziestu tysięcy na czerwone. I o co, o co chodzi?
Nie powiedziałeś, że od ilu zaczynasz.
Aha, o, słuchajcie, zaczynamy od dwudziestu, od dwustu trzydziestu czterech tysięcy siedemset dziewięćdziesięciu punktów. Od takiej sumy startujemy, zobaczymy, jak mi pójdzie i jak mi będzie szło. Zobaczymy, czy za chwilę będę o dwadzieścia tysięcy punktów kredytów na plusie. Ilona już wyciągnęła tutaj piankę do golenia, widocznie ewidentnie po prostu się do tego szykuje. No nie wiem, e, widocznie chcesz być... Co, co ty robisz? Dlaczego? Czemu ty takie ruchy wykonujesz? Okej, lecimy w takim razie, ruletka wystartowała. E, łącznie zakładów jest dwadzieścia siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa i chyba będzie czerwone. Dojedź do tego czerwonego. Nie, dobra, jestem mi-, minus dwadzieścia tysięcy na minusie. Ja sobie to zapisuję na konto, wam się...
<laughs> Jak to wygląda? <laughs>
O,
Teraz moja kolej, ja sobie obstawię...
Drugi bet, Ilony teraz bet, zobaczymy, Ilona obstawia dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć tysięcy, tak?
Tak, no, tak.
No, dwadzieścia dziewięć, obstawiaj na kolor, szybko masz trzydzieści sekund na wykonanie twojego zakładu, który będzie świadczył o tym, że jesteś już ponad dziewięć tysięcy na minusie i dziewięć tysięcy poszło teraz na czerwone. Zaraz zobaczymy, czy Ilona za piętnaście sekund będzie się cieszyła z tego, że jest o jakieś czterdzieści tysięcy na plusie przede mną, czy być może będzie na minusie o te dziewięć tysięcy.
Oczywiście, że będę.
Ja mam nadzieję, że ona będzie o te dziewięć tysięcy na minusie, bo to będzie świadczyło o tym, że ja jeszcze mam jakiekolwiek szanse na e, tutaj na wygraną.
Czapeczka mi pomoże.
I zaraz zobaczymy, na czerwone obstawiła i czy dojedzie.
Haha! Juhu!
Oh my god, trzeba się odbijać w takim razie. Okej, jestem czterdzieści dziewięć tysięcy kredytów na minusie, więc żeby się odbić i być te tysiąc na plusie, muszę obstawić teraz dwadzieścia pięć tysięcy końców. To nie jest byle co, słuchajcie, <laughs> ja muszę teraz trafić w ten cholerny ko- kolor.
A jak stracisz?
I za każdym razem ja wiem, że te bety mi wchodziły i e, nie wiem, co się stało, ale widocznie dzisiaj no jakoś mi nie idzie. Ja mam nadzieję, że e, będzie teraz na plus dla mnie i ten czerwony kolor wejdzie, bo jeżeli nie, to będę o kolejne dwadzieścia pięć tysięcy kredytów na minusie. Zobaczymy w takim razie, moi drodzy, startujemy, kolejne losowanie poleciało. Kolejne losowanie poleciało i e, oby czerwony kolor wleciał.
No kur...
Stój na czerwonym, stój na czerwonym, jest, jestem teraz tysiąc na plusie. Zobaczymy, czy Ilona się będzie dalej odbijała.
No to ja sobie teraz tak powiedzmy, że tak tę na spokojnie obstawię, obstawię piętnaście, żeby nie mieć, żeby nie mieć później problemów zbyt dużych, no yy...
piętnaście tysięcy, okej. Uwaga, na jaki kolor? Na, na, no dalej. Obstawiaj czerwone, zielone czy na czarne, okej.
A biznesy czarne. A mogę jeszcze zmienić?
Nie wiem, poszło już, poszło już na czarne, więc chyba nie może.
A można? Nie mogę zmienić!
Nie może zmienić!
<laughs>
Ilona nie może zmienić swojego zakładu.
Ale czekaj, czapka jest czarna. Będzie dobrze.
Jest, jest czarna czapka, jest czarne obstawienie, więc zaraz zobaczymy, czy Ilona będzie...
Trzymajcie kciuki.
Trzymajcie kciuki za... Nie, nie trzymajcie kciuków za Ilonę!
Trzymajcie za mnie kciuki!
Słuchajcie, pięć sekund, jeżeli Ilona teraz e, przegra ten zakład, to będzie o czternaście tysięcy na minusie. I zaraz zobaczymy, poleciało, wystartowało, a jeżeli wygra, to będzie o e, jakieś dwadzieścia dziewięć tysięcy na plusie i wpada czerwone, czerwone, o tak, proszę państwa, czerwone, czyli Ilona jest na minusie o czternaście tysięcy punktów.
Nie, nie! Bardzo śmieszne, wiesz.
Zaraz kolejna runda, ostateczna.
Wystartowała ostatnia runda, moi drodzy. Mamy różnicę czternastu tysięcy punktów i tą różnicę tutaj wklepię, żeby zobaczyć, kto z nas, kto ze mnie, kto wśród nas będzie po prostu lepszy.
<laughs> Ze mnie.
I uwaga, żeby było ciekawie, mógłbym teraz obstawić na zielone. I to zrobię, bo jeżeli...
<laughs> Co?
Tak, to jest to, jest to właśnie. Jeżeli, moi drodzy, wygram, to będę y, i tak mimo wszystko na plusie. Ilona będzie musiała obstawić duży bet, y, jeżeli będzie chciała po prostu mieć nadzieję na to, żeby od, oddać się, y, obstawiłem, żeby oddać, nie, nie oddać się, tylko oddać y, kwestię rywalizacji tutaj y, w ręce C S G O Best.
Nie obstawiłeś. Nie obstawiłeś jeszcze.
Zaraz zobaczymy, ra-, wystartuje ostatnia runda.
Tylko ty obstawiłeś.
Tylko ja postawiłem <laughs> na zielone, więc jest ciekawie. E, powinno za chwilę wystartować i zobaczymy. Wystartowała ostatnia runda. Mam nadzieję, że będzie to runda dla mnie.
O fuck, nie!
Na zielone!
Nie!
Na... Jest!
Ja pier...
Na zielone, więc ostatnia rywalizacja teraz będzie startowała. dziewiętnaście tysięcy sześćset kredytów. Jestem na plus. Ostatnia pula, moi drodzy, wlatujemy. Jeżeli Ilona teraz e, wygra, to e, będę ja dostawał pla-, O, pięćdziesiąt tysięcy, jesteś pewna. Okej, pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli Ilona to wygra, to ja dostanę w takim razie tą e, pianką do golenia w twarz, a jeżeli Ilona przegra, to ona dostanie. To jest taka ostateczna, finałowa runda. Nie wiem, jakim cudem też mam czterysta trzydzieści pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt końców, czy tak diamentów na, na ten, na obstawianiu, no ale jakimś cudem szmery bajery się tutaj poczyniły.
Zostawię to na koniec. Muszę to przemyśleć.
Lepiej obstawiaj, bo, bo być może ci zabraknie czasu. Słuchajcie, ostatnie osoby wchodzą, dużo osób tutaj wchodzi na czarne, ale też częściowo na czerwone i to jest ostatnia runda i to jest ostatnia runda, w której zaraz zobaczymy, czy Ilona będzie mi sprzedawała plaskacza, czy ja, czy dojedzie do zielonego, czy dojedzie do zie- Nie!
Ja nie chcę. I ja dostanę plaskacza.
Ja pierdolę.
<laughs> Ale fuks, ej.
Jak widzicie, na samym końcu Ilonie teraz się udało.
Uff.
No to przyjdzie ta niestety pora na plaskacza w twarz. No dobra, moi drodzy, e, przyszła wiekopomna chwila. W takim razie ja dostaję plaskacze.
Czekaj, na lewą rękę muszę.
I e, może ja się najpierw z wami pożegnam. Przypomnę, <laughs> że każde tysiąc lajków to dziesięć euro dla was więcej, więc jeżeli oczywiście chcecie zdobyć lepszego... <laughs> Kurwa. Więc ja tylko przypomnę, że jeżeli chcecie zdobyć lepszego skina w grze...
Czekaj. Poczekaj.
Jezu, jak to pali! Lepszego skina w grze, to oczywiście, moi drodzy, zostawcie dużo łapek w górę.
Masz chuja tutaj.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Odwiedzajcie social media i wbijajcie na C S G O Best.
I łapki, łapki, pamiętajcie, każde, każde, każde tysiąc łapek w górę to dziesięć euro.
Zostawiacie łapki w górę. Jezu, jak to pali, kurwa! Ja jebie. Dobra, elo.